Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Unepic. Ostatnio grałem dość dawno, <laughs> więc nie pamiętam, co robiłem. Zabiłem jakiegoś mózgowca chyba i pamiętam, że powinniśmy się teraz do niego udać, bo tym razem już znam taktykę. Tak jest, mamy iść na boss wielki dziwne coś. <clears throat> Więc tak, musimy stąd iść mniej więcej na górę, nic nie widzę po lewej, bo mi się słońce odbija. Cudownie. Tu jest sklepik, ale nie będziemy do niego szli. Mogę to rozwalić? Mogę! Cudownie. Dzięki też za rady ze wszystkimi radami. I ktoś mi powiedział, że mój łuk wymaga long arrow, tak? No fajnie. Dobra, to będę musiał sprzedać te swoje 500 arrowów, <clears throat> zwykłych strzał. O mój Boże, jak tam było trzeba dojść teraz? A tak, dobra, doskonale pamiętam. Okej, zabijemy. Newton, bierz go! Aha! Bierz go, Newton! Jednego i drugiego! Jasnej cholery, Newton! Chodź. Chodź, Newton. Kurwa! O! Nienawidzę was. Dobra. Bossa powinniśmy pokonać w miarę szybko, bo bodajże, bo poczekajcie, muszę sobie tutaj ogarnąć, co dokładnie mam pod różnymi przyciskami, bo tego niestety nie pamiętam. Tamtych dwóch zabijemy z łuku. Pamiętam, że to była dobra taktyka na nich. Więc tak. Zbroje są upierdliwe, jeżeli o to o nas chodzi. Dziękuję ci, Newton, za zaalarmowanie wroga. Jeszcze raz. Ten łuk jest zdecydowanie OP. W takim razie ze wszystkim sobie tutaj poradzimy. Poczekajcie chwilkę, przymknę sobie drzwi, bo mnie tu wieje. <clears throat> Okej, oczywiście jeszcze poszaleję z dywanem, a w międzyczasie przerzucimy się na łuk. Weźmiemy leczenie. Oh yeah, już od razu czuję się zdrowszy. Jakby nie było. Newton, nie będziesz mi tu potrzebny, więc w takim razie odwołaj chowańca. <clears throat> Dziękuję ci, Newtonie. I wejdziemy sobie teraz tu, gdzie chyba powinienem iść. Nie jestem pewien, czy tędy się szło do tego bossa. Autentycznie nie pamiętam drogi. Dół olać. Ktoś mi znowu stuka na zewnątrz. Nie wiem, o co chodzi. Tak, to jest boss. Jak widzicie, na górze są takie liny przyczepione do wsporników podtrzymujących sufit. To się ładnie nazywa belki jakieś tam. I cóż, ten dialog już znamy oczywiście, więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to odpalimy sobie bossa. Tak jest. To, co trzeba tutaj robić, to przede wszystkim atakować jego oko. Aj. Dobra, jak się łapało liny? Pytanie numer 1. Dziękuję. Dziękuję. Pięknie, Ragnar. To było doskonałe. Może od razu przejdziemy do rzeczy, co? Chodź tu, gadzino głupia. No masz.
Może się uda, może się uda, może się uda. Jupa! Nie, nie uda się. Oczywiście, że nie. Ragnar, zaraz sfejlisz prostą walkę. Musimy go walnąć w to jego cholerne oko. To kurwy nędzy. Ósemka mikstura regeneracji. Szybciej się regeneruje niż on mnie zjada. Doskonale. Hop! No! Ja pierdzielę. To będzie trudniejsze niż myślałem. Wszystko dlatego, że są kontrolsy dziwne. Hop. O, właśnie o to chodziło. Ile mu zabrałem? Tak mało? Oj, będzie bolało. Dobra, to będzie długa walka w takim razie. Mikstury regeneracji nie mam aż na tak długo. Znowu. O, pięknie. Teraz za 255 dostał. Doskonale. Nie uciekaj na drugą stronę, pajacu jeden, bo i tak cię dorwę. No cóż. Jestem ciekaw, czy uda się go pokonać. Czy będę musiał zrobić więcej miksturek regeneracji lub czegokolwiek tam. Pięknie. Oberwał. Czy tak z parę razy będzie trzeba go trzepnąć? No, ale ty wredne bydle jesteś, wiesz? Uciekasz, O Boże, on będzie mi tak wybierał, w którym miejscu się będzie znajdował. Oj, to będzie trudna walka dla mnie. Tak, bardzo trudna walka, zwłaszcza na moją koordynację ruchową. W tej grze... O, pięknie! Dobra, zdążę, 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 nie zdążysz, Ragnar. Ale mamy chwilę czasu, to leczenie. Doskonale, przynajmniej troszkę. Newtona nie będziemy wzywać, bo jest tam tutaj bezużyteczny. Jezus Maria. Cały czas zapominam, którym przyciskiem... Może się śmiejecie, ale nie wiem. Ja mam jakieś problemy autentycznie z zapamiętaniem tego cholerstwa i mam problemy z koordynacją w tej grze. Nigdy nie byłem dobry w zręcznościówki. Zwłaszcza takie, które wymagają dość dużo zręczności. Jak ty znowu sobie gdzieś polecisz, to cię piżgnę. Także poczujesz od razu, baranie jeden. Znowu. O Boże. Tak, wiem, nie piszcz mi, bo wiem doskonale, co się dzieje i widzę ósemka. Regeneracja. Doskonale, znowu dostał. Gdzie teraz będziesz? Pewnie po tej stronie, co? Tak jest. Ragnar dobrze wyczuł. Nie wiem, czy my damy radę go zabić w ten sposób. Jednak życie mu schodzi dość wolno, a mi mikstury dość szybko. Dobra, dostał. Teraz pewnie będzie po tej stronie. No jak?
Dobra, walka jest długa i nudna. Pięknie. Teraz będziesz pewnie po tamtej stronie znowu, żebym oczywiście... Aś się nie namęczył, dziadzie jeden. Czy ja mam jakieś mikstury dodatkowe? Raczej nie, to będzie bolało. O Boże drogi. Dawno nie grałem. Pięknie. I na tą stronę przechodzimy. Muszę przyspieszyć i muszę przestać failić, bo inaczej będzie bardzo ciężko. Pięknie. Zdążę jeszcze raz? Nie. <clears throat> Dobrze przynajmniej, że on nie zadaje jakichś większych obrażeń z czasem, bo to już by w ogóle było straszne. Pięknie, oberwał. Znowu lecimy. Ale generalnie boss jest bardzo prosty, jeśli chodzi o swoją mechanikę. O, cwaniak, co? Co jest? What the fuck? Co ty robisz? What the hell? Ty mi wylewasz jakiś miks. Do jasnej cholery. Co ty? Ej, czemu ja nic nie mogę zrobić? Wypij miksturę. Dziękuję. No. Kurwa. No jak ja mam to teraz z tym walczyć? Jak nie mogę się ruszać? No, skakać trzeba. A to jest idiotyczne, no. O Boże! Serio ludzie, no. Ej! No, <laughs> ja nie mogę, bo mnie stunuje co chwilę. Dobra, to nie będzie taki prosty przeciwnik w takim razie. Dobra, oberwał. Ale... Jezu, jakie wredne to... No i znowu leci na tamtą stronę pajac jeden. Dobra, nie, będzie po tej. O! Teraz dostał kryta. Tylko że mi się kończą już... Niestety, ale... Czy mógłbyś... Ej! O Boże! <laughs> On mi pozmieniał aktualnie kontrolsy. No pięknie, teraz biegnę w ogóle w drugą stronę niż muszę. <laughs> Genialne. Muszę nacisnąć przeciwną strzałkę, żeby zrobić coś. Dobra, dostał znowu. O mój Boże, to się źle skończy za chwilę. No, tego się akurat nie spodziewałem po nim. Dobra, leczenie.
Ale co się ze mną stało? Użyłem aureoli, ale dlaczego tak się stało? Cholera, a już go miałem dobić. <laughs> Hahaha, wielki neutron zmusił twój mizerny umysł do uległości. Teraz pewnie leczy rany po walce. What the fuck? Śmieje, śmieje się, śmieje, chmurko. Drugi raz to się nie powtórzy. No, zwłaszcza, że... Lol, ale to było wredne. No the fuck, złożyłem tyle mikstur i powiedzcie mi jeszcze, że on wylewał jakieś moje tutaj specyfiki, to już w ogóle się wścieknę. No mam nadzieję, że nie. Dobra, do kuchni poproszę. Nie mogłem tego sam kliknąć aureoli. Nie, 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 nie. Nic nie miałeś kupować, miałeś zrobić nowe mikstury. Miało być to... Czemu ty nie możesz zrobić tego, czego chcę? Dobra, czego ci brakuje do mikstury regeneracji? Powiedz mi proszę. Czy ja nie mam mikstury regeneracji? Momento. Ogarnij się, Ragnar, moment. Karta postaci. Gdzie to było? Przepisy. Mam przepis na siłę ogara, leczenie, antidoty. Może te siły ogara użyjemy. Też nie byłoby głupie. Ewentualne czary. Mamy te czary leczące, ale niestety nie możemy go użyć za często. Kup różne przedmioty, przepisy. Przepis na mniejszego leczenia, mniejszej regeneracji. Weźmiemy. Dobra. I przeczytaj go sobie od razu. Ok, mam przepis. I to jest mikstura mniejszej regeneracji. Leczą się, rany goją się powoli, gdy to zaklęcie jest aktywne. No powiedzmy, że stworzymy sobie parę fiolek tego. Tak z 5. Dziękuję. I lecimy teraz. Jakie mam zwoje? Mam tak, zwój do ogrodów, drzwi do celi, do mistycznego... Zwój mistycznego wybuchu, ochrony fizycznej, iluminacji, biegłości oręża. Może to bym sobie też użył na niego. Się tak zastanawiam. Wiecie co? Przy okazji posprzedajemy kupcowi trochę rzeczy. Na przykład te szafiry. Świetnie. I co tu mam jeszcze? Ektoplazma. Nie, ektoplazma zostawiamy. To sobie przestawimy pod siódemkę. Szkoda, naprawdę szkoda, że ty nie masz akurat możliwości sprzedaży mi takich mikstur lepszych. Lecimy do Aureoli. No i co? Musimy wrócić niestety do tego bossa. Bo mnie z lekka wyrolował. I ciekawe, czy każą mi walczyć z nim od początku, bo no, to dziwne by było. Okej, jestem tutaj. Musimy więc tak, zmienimy sobie na pewno na łuk. Z lepszą bronią na niego.
Albo nie. Trójka. O, pięknie, serduszko. I wejdziemy tutaj właśnie. Ja bym chciał zobaczyć, czy ty masz, kobieto, przepisy. Czy pewnie nie masz. Kup. Przepisy. Przepis na eliksir regeneracji. To mi się przyda. Właśnie. Teraz przeczytaj go od razu i wymaga poziomu 7 niestety w eliksirach, a ja mam kartę postaci z jakimiś punktami. Punkty do rozdania 18? What the hell? Czemu ja mam 18 punktów do rozdania? Jakiś nowy patch był? Czy mi się... Maczugi mi się... Czemu mi się maczugi zresetowały? Dobra, eliksir do 7 w takim razie. Nie mam pojęcia, czemu nie mam młotów i maczug, więc to jest dziwne. Przepisy. Pokaż mi teraz tą miksturę. Mikstura regeneracja. To była pewnie mikstura jakiejś silnej regeneracji, co? Mamy wszystko, co nam potrzeba, więc znowu lecimy do kuchni. Mieliśmy lecieć, przyjacielu. Doskonale. I zrobimy sobie ich parę. Dokładnie to dwie. Pięknie. No i może jeszcze w takim razie mniejszą regenerację też sobie stworzymy. Świetnie. Mamy miksturę leczenia, która również się nam przyda. Wszystko będziemy robić. Zużyjemy troszkę naszych specyfików, ale będzie łatwo. Siłę ogara? Czemu nie? Stworzymy też. Pięknie. Wszystko poproszę podnieść. I teraz sobie poustawiamy tak, jak to powinno wyglądać. Więc tak, eliksiry oczywiście idą na dół, siły ogara. Żebym się nie pomylił, sobie ustawię tutaj na środku. Eliksir leczniczy jest już ustawiony. W takim razie mikstura regeneracji tutaj. No i teraz wielkie pytanie, czemu ja nie mam możliwości używania maczug. Znowu Aureola. O. Nie wiem, czemu mnie to... Czy chyba ten boss mnie oduczył czegoś? Okej. Dobra, leczenie. Czy w takim razie czy moje czary wymagają czegoś? Leczenie na poziomie pierwszym. Doskonale. Karta postaci. Więc wiecie co, skoro mamy łuki i miecze, to jeszcze... Zbroje się zrestowały. W sumie smutne. Dobra, 9. <clears throat> I na razie zostanie. W takim razie nawet mi zresetował mi statystyki, to powiedzmy, że się nie zobraziłem. Bo te maczugi to takie sobie były. Ewentualnie tylko dobre na szkielety.
Później pewnie będziemy testowali jakieś inne rzeczy, ale na razie udamy się oczywiście, na razie bez Newtona, żeby nam nie przeszkadzał troszkę. Udamy się zabić tą cholerę. Gdzie ja jestem? Pięknie, dwa krytyki od razu poszły. Dobra, jest rozwalony, świetnie. Ten spadnie teraz. Idealne to jest. <laughs> Ten łuk jest kozacki, autentycznie. I pędzim na górę. On wolno strzela, ale jak już wystrzeli, to po prostu nie ma co zbierać. Szkoda, że nie spowalnia. Albo nie stunuje przeciwnika, to już w ogóle by było. Pięknie. Ektoplazma, po raz kolejny. I co? I zmieniamy na miecz. O, leczenie. Nie uleczyłem się przy aureoli. Geniusz. Jezu. Dobra. Przepraszam was za to. Zapomniałem. Postaram się teraz zabić mózgowca. Ale jeżeli on się tak... No mam nadzieję, że to się nie powtórzy, bo nie będę już zadowolony z tego. Jeżeli to się powtórzy, znaczy, że będę musiał... Że będę potrzebował jakiegoś czaru ochronnego przeciwko takim zagrywkom, coś w tym rodzaju. To nie będzie fajne. Czy musi mi się autentycznie słońce tak odbijać, że ja nic nie widzę, co jest przede mną ani za mną? Po prostu widzę tylko jedną świeczkę <laughs> mojej postaci i poza tym nic nie widzę. No dobra, dawaj go. I przy okazji od razu użyj. Pięknie, dawaj go. Po której stronie staniesz? He? Po tej. I... A, ciap! Po drugiej stronie teraz. Zniszczę cię! Zrobię sobie z ciebie pufę. Tyle przyjdzie z twojego wielkiego intelektu. Teraz tutaj. Już się nie dam nabrać na te twoje nędzne sztuczki. Ej, what the fuck? Dobra. Ty dziadzie jeden, no. No patrzcie, jak kmini, z której strony podejść, no. Pięknie! Teraz z tej strony będzie atakował. To wiem na pewno. Nie oszukasz mnie. Ja wiem wszystko. Ciap! Ta siła ogara jest do dupy.
Ja, pięknie! Jeszcze teraz z tej strony. O, dziwnie się ustawił. Trafię go? LOL. Jak mam go teraz trafić? Zobaczymy, jak ta siódemka działa. Skłonności samobójcze. Wow, fajnie. Mhm. O, dobra, trafiłem go. No nie. Mózgu. Ja cię pacnę. Dobra, 4 za 4 ta regeneracja daje. Niewiele. Będzie trzeba troszkę się eliksirami posiłkować. Pięknie, za 400 dostał teraz. Po raz kolejny, tym razem mikstura regeneracji jeszcze raz. O Boże, no nie failuj, Ragnar. To i tak jest dość wymagający przeciwnik jak na razie. Pięknie. Jeszcze raz? Nie, pewnie jeszcze raz będzie z tej strony. Nope. Dobra, chwila leczenia. I w dół. Pięknie. Ósemka tym razem. Troszkę mocniejsza mikstura regeneracji. <laughs> O, teraz to oberwał. No, to mi się podobało. O Boże, znowu zaczynasz. Ej, what the fuck. On mi wylewa mikstury. What the fuck? O, pięknie. No, dziękuję. Do góry, pajacu jeden. I skacz od razu. Masz. Jaki wredny. Autentycznie, no. No i nie mam regeneracji. Nie mam mikstur leczenia. Jesus. Co to jest za wróg? A jak użyjesz aureoli, to ci chyba zabije. Pięknie. No. Wow, no nie wkurwia się za chwilę. What the fuck? Idźże na górę. No, pięknie. Jezu. Numer 1 wkurwiających przeciwników ever. Autentycznie, jeszcze uciszenie i co? Pewnie teraz magii nie mogę używać nawet. Już wylałeś mi wszystkie mikstury, jakie miałem. Pięknie. Dobra, na tą stronę. Magia. Jeszcze zadziałało doskonale. Ale z tym wylewaniem mikstur to jest jedna z najbardziej chamskich rzeczy, jakie widziałem.
No i gdzie? Kur. Dobra, ludziska, mam dosyć. Wkurwiłem się aktualnie, bo straciłem wszystkie moje reagenty oczywiście. Nie mogę zrobić chyba mikstur. Co? Nie mogę pewnie zrobić mikstur nowych. Oczywiście. No, kurwa. No nie, nie lubię czegoś takiego, no. Ja pierdolę, że tak już się wyrażę. No serio, wkurwiłem się teraz na tą grę z lekka. Kończę tu odcinek, mam na razie jej dosyć. No hejka.